Lidze Kobiet.
Bardzo dobrze!
Dziewczyny w czerwonych i czarnych strojach za moment Państwu się zaprezentują.
Ej.
Dziewczęta, dziewczęta i Alicja Buńka,
Mi najpierw mówili, że Tomi ma jakieś pretensje do tego, nie? Ja gadałem, bo tam, że Ostródy są takie są przez to na Tomi.
Natalia Piątek,
Chuj tam, ale wiesz, starej gwardii to ci mówię, nie? Nikomu to nie będzie przeszkadzało, nikomu nie powinno przeszkadzać to.
Dominika Dymczyk, Paulina Lędzioszek, Weronika Stanowicka,
A wiesz, parę sprejów się kupi, ja tam, wiesz, brat mi może też namalować ten, kurde, jak to się nazywa.
Julia Gejczyk, Marlena Maraczewska,
A oni trochę się znają, tak wiesz, mają tylko taki, wiesz, taki mały talent malowniczy, to chłopie, jak nie ja, bo ja to tam już tego, ale my to zrobimy, nie?
Natalia Stachowicz, Dagmara Ciak
To nie teraz, bo może po następnej wypłacie, jak dostanie parę groszy, to zrobię.
i Sandra Chiedzia.
Tam spreje, to tam ogarniemy wszyscy razem, kurde.
Sandra Chudzia oczywiście, przepraszam najmocniej.
Mówię, no Batorego, pięćset siedem, tam gdzie ja mieszkam, nie?
I teraz w czarnych strojach Julia Sajewska,
Taki chlebek jest murowaną altanką, ja się taki ogródek, nie?
Maria Olszewik,
Weź tam kiedyś się, to tam jest taki przy samym końcu, nie?
Aleksandra Buńka,
Między rynkiem a stacją, mówię, ta ulica.
Ale to widać to?
Dominika Śledź,
No.
To jest tak na widocznym miejscu? Z daleka widać?
No, gdzie, gdzie wszyscy chodzą tędy, nie?
Karolina Lipowska,
To jest tak na tym głównym chodniku, nie? Wiesz.
Marlena Szajdek,
No tak wiesz, jak będziesz szedł z daleka nie zobaczysz, ale jak będziesz szedł, wiesz, tym chodnikiem, wiesz, bo to wszyscy idą ze stacji w kierunku miasta, tam ten,
Sandra Gonciarz, Wiktoria Chęcińska,
No ja wiem, wiem o co chodzi.
Pieniężnego jest dusze.
Julia Chęcińska i Kinga Gonciarz.
Ej, kiedy gdzieś tam szedł na spacer i się zamyśla po prostu, to przejście dobra.
O nikim nie zapomniałem?
E to wiesz, to się zrobi, to się zrobi, jak nie mówię.
Dobra, cieszę się, dziewczyny, możecie grać. Wielkie brawa, Sokół Lejdis Ostróda, pierwsza w historii naszego miasta żeńska drużyna piłki nożnej.
Jak nie z kimś, to samemu to zrobię, mówię, nie, ja to zrobię i już powiedziałem, nie, bo jak się uprę, to będzie. Wiesz, gadałem też z tym lepszym, trochę mieli pretensje, ale...
A, to jeszcze musicie mieć grać czym, nie?
Tylko.
Też wiesz, ma być F C Ostróda, nie O K S, kurde, wiesz, że dwa razy O K S, bo jeden mnie młodszy jest.
A właśnie nie, bo gadaliśmy z chłopakami ze Stomilu i wcale nie. W Olsztynie, no.
Ale w Olsztynie, bo ja tu z tymi od nas gadałem, wiesz, z Ostródy to wiesz, wiersze Michalo mówi. Wiesz, to się parę lat, co to są za działki?
Ale nie. Bo...
Tego Działdowa?
Ja cię nie mogę, cóż za akcja, wspaniały rajd
O, jaka bramka. <laughs> Ale to niska jest, naprawdę.
naszej zawodniczki, piękna
Ale ona jest dobra.
Może,
sprawa.
Ta dziewczyna, no.
może szybko.
Widać, że niektóre z dziewcząt mają za sobą już jakieś przygody z piłką nożną.
Biegnij, biegnij, oj, poddała się mina.
Na boisku Sokół Lejdis Ostróda, pierwsza w
Tomek.
Ile one lat mają, ojej.
historii naszego...
Ta z Dychą jest najlepsza, nie?
Tylko mówisz?
Jej ojciec z Don Bosco trenował, Stachowicz, nie?
Ale kurde, ta mała?
Dziesiąta.
Trenerem W F u nas.
No, o ta.
Ja zaraz zobaczymy.
Ta jest najlepsza, nie?
Ja widzę ósemkę, szóstka, gdzie ta? O!
Nic nie było, nic nie było, czysto piłka! Gramy, dziewczyny! To jest twardy sport!
Aj tam dla zabawy, czemu nie, tylko niestety za małe, no za małe, za młode.
Nie, ale nie wiem, czy w niebie zostanie wszystko rozniesione. Tam nie mam, tak wiesz, są niektórzy, co jej dzwonią, ale akurat w moim przypadku to nikt na mnie nie dzwoni, nie?
No, no, no.
Nawet jak mam, wiesz, za sobą sporą ekipę, takich, wiesz, tych moich, co ja z nimi. Tak wiesz, no,
Ja herb sam mógłbym zrobić, powiem, sam, nie? Bo ja go robiłem, nie?
no ale chciałem tak zrobić po prostu, wiesz, wiesz, ja mówię, mam tak grać, no ale tylko tak mówię, nie, to by fajnie mogło wyglądać, nie? Tak wiesz, nasz, wiesz, Sokół, wiesz, przyjacielem sto miluje i tak wiesz, inaczej sto mila też, nie, O K S, O K S dwa razy. I tam byśmy podpisali, to jest sektor C jakiś tam, jaki ten sektor jest? C jaki tam? Ten sektor by się podpisało, sektor
No.
A już za chwilę rzut rożny, to teraz tak jak w
C, ile?
Nie wiem akurat.
przypadku panów, wszystkie ręce klaszczą.
cztery C. cztery C.
cztery C. Specjalnie bym tak zrobił, wiesz, tam mogę, wiesz, dać krzywy, ale po co to, nie? Tak dla zabawy.
No, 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 nie powiem, kto mógłby się uczyć takich dobrych dośrodkowań w drużynie seniorów.
Na przykład sektor C i tyle, nie? Jak będzie już to zrobione, czy coś, a jak nie, to mówię, będziesz chciał kiedyś przejść, ale...
No.
Ale to może przejść się, zobacz, czy warto zrobić tam, nie? Bo u mnie na ścianach, bo te wszystkie mazy, co tam są na ścianach, tośmy robili piętnaście lat temu, nie? A u mnie na Batorego takie, nie?
No, no, no.
Wszystkie takie pomazy, jak gdzieś taki właśnie.
A nikt się nie przyjebie do tego, nie.
Nie, bo to mój ogródek, moja buda. Mój ogródek, moja buda, o to chodzi. Nikt się do tego nie przypierdzieli, ja ci mówię, że nie.
Brawa!
Nikt się nie przyjedzie. No boję się, wiesz, żeby jakieś łajby, ja tam mogę pilnować, ale wiesz, żeby jakieś łajby nie przyszły, nie podpisali coś tam, to najgorzej mnie zdenerwuje, nie?
No, no, no.
A tak dla zabawy, nie? Tu Bartek się powie Jarema, czy tam któryś z Mazurków, jak tam umie jest. U nas to jest taki stary skład mieszany z takimi różnymi, kurwa.
Grają dziewczyny, grają, walczą.
Wiesz, kiedyś tam szedł od strony stacji w kierunku miasta, tam wiesz, taki bataliony w tym kierunku.
Już za tydzień czeka je inauguracja w Lidze Pań.
A może się przejrzeć tą Batorego, to zobacz.
Mam nadzieję, że będziecie Państwo śledzić ich poczynania.
A ty tego Facebooka to masz na stałe gdzieś w telefonie, czy gdzie?
Dziewczyny dopiero zaczynają.
Nie, ja mam, nie mam go na telefonie, w komputerze, ale mój komputer działa jak chce, wiesz, on taki stary, że on się sam cały czas wyłącza, więc...
Najważniejsze, żeby grały, żeby chciały. Są jedną z pierwszych drużyn kobiecych na Warmii i Mazurach. No, ja bym gwizdnął spalonego, ale poczekajmy, co rozwinie się z tej akcji zaczepnej dziewcząt grających w czarnych strojach.
Ale ty masz tą stronę główną Sokoła? A. Zawsze można coś napisać, nie? Się skontaktować, mogę numer podać, nie? No jakbyś chciał pójść zobaczyć, czy warto tam zrobić, bo ja i tak zrobię i tak, czy chcę, czy nie, to i tak zrobię i tak, nie?
Bo musisz wiedzieć. No.
Tylko może po tej wypłacie, po dziesiątym, jak zostanie mi parę groszy, to mogę wydać, nie?
No, no.
To wtedy kupię na wysach. Wezmę dwóch młodych, którzy tam malują, jakoś tam, wie, nie będą to malować, malować.
Mam kilka płyt ufundowanych przez Ostródzkie Centrum Sportu i Rekreacji.
Tak długa.
Maraton Festiwal telewizyjnych filmów sportowych, czyli to, co każdy fan piłki nożnej i w ogóle sportu powinien mieć. Tutaj Państwa jest bardzo dużo. Ja podchodzę, a kto chce, to zapraszam.
Tam domy bez to śmieszne, często nawet wiesz, z tamtej strony idą tam nieraz, wiesz, idą i browarki piją z tyłu, tam wiesz, no tam
No, no, ja wiem.
Czy ma ktoś ochotę na film?
na tych, na tych bagnach tam mówię, nie?
Mam filmy, ale to proszę do mnie, ja nie mam jak przejść do państwa.
Ty, a gadali kiedyś, ja tam podjechał, zobaczył to jak to wygląda.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Nie?
No jak chcesz, no ja tam idę bezpośrednio do domu, jak jest piwo jeszcze będę do domu będę siedział.
Panie tutaj były.
Dzisiaj to nie, ale
Panie
Ale no dobra, ale
w
tutaj schodziły, one miały
mówię, no, jak
tygodniu, nie?
dłuższą drogę.
masz tą główną stronę Sokoła, to ją masz bezpośrednio, to można pisać pamiętowo, no. Bez kurde, to jest. To nie powinno nikogo to grać. Trochę mi młodzi marudzili, wiesz. Jest Stomilu, ale mówię, mam ich gdzieś, kurwa. Zawsze był i będzie ze Stomilem U K S Tama i już. A to, co ty tam ktoś tam wymyślał kiedyś tam, to, to naprawdę chore. Jeśli my z Arką mieliśmy sztamę trzymać, tak?
Tak.
To się w łeb pierdolili. Nagadali głupot. Ja nie powiem, bo ja za to, to, to mi się wie, jak byłem takim gnojem, pierwszą sprawę miałem w wieku piętnastu lat, ale
No, no, no.
Wspaniały dribbling, teraz szansa na pierwszą bramkę, ale cudowna interwencja.
<laughs> jak byłem, nie. To było takie śmieszne, nie? Bo młody, głupi i bez niczego. Teraz już mi właśnie pykło, bo teraz już Chrystusowym mi wbija, nie?
Ale my gadaliśmy, bo
Jakoś muszę tutaj niezauważenie przejść do trójkolorowych.
gadaliśmy z chłopakami z Olsztyna, bo ci co z Ostródy mieli pretensje o to, że my byśmy jakieś tam wpisy robimy czy coś, nie?
No, no. No.
Jest kolejna świetna interwencja.
Ale wiesz, ale dla nas yy, chodzi o to, żeby nie wpisywać coś nic na Stomil, tylko ma być właśnie, żeby mamy Stomil, ma być, ma być Stomil też na, na tym.
Nie, no tego nie ma takiej opcji. Chciałem to na przykład przyjaciele mieć i to wszystko chciałem zrobić. A czemu zamiast i wiesz, piłki wrzuca się to. Piłki znowu wrzuca się do karnych, to długa ta przerwa. A co on rozdaje?
Dziś chcę pamiętać tylko tamte dni, kiedy tańczyłaś dla mnie, czułem, że sens życia blisko jest.
A co on rozdaje? A jakieś płyty rozdaje.
Gdzie siła, która kiedyś łączyła nas,
Dobra, filmy rozdane. Dobra, dziewczęta, dziękujemy bardzo za rywalizację na boisku. Gwizdu, gwizdu, gwizd. Wielkie brawa Sokół Lejdis Ostróda w swoim pierwszym meczu, w swoim debiucie na stadionie przy trzeciego maja. Dziewczęta prezentują.